Na początek sprawdźmy jedną podstawową rzecz. No bo plotki głoszą, że w Polsce cały ten Black Friday polega po prostu na tym, że większość sklepów kilka tygodni wcześniej po prostu sztucznie podnosi ceny, zawyża je, tylko po to, aby w dzień Black Friday po prostu je z powrotem obniżyć do pierwotnego poziomu. Jednym słowem, wszyscy sugerują, że jest to jedna wielka ściema. Ale na szczęście są narzędzia, które w jednoznaczny sposób pozwalają to zweryfikować. Pozwalają sprawdzić, czy dana oferta jest rzeczywiście korzystna, jest rzeczywiście okazyjna, czy może jednak jest po prostu kpiną z klienta. Ostatnio na przykład natrafiłem na stronę o nazwie Fake Friday, no i właśnie przy jej użyciu chciałbym dzisiaj wraz z Wami kilka popularnych produktów zweryfikować. No a potem przedstawię Wam jeszcze kilka najpopularniejszych sztuczek, trików, a nawet często po prostu oszustw stosowanych przez różne sklepy. Tak więc myślę, że ten odcinek przyda się bardzo wielu osobom. Tak więc bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Ok, teraz widzicie ekran mojego smartfona na żywo. No i teraz wystarczy podobno, że w tej wyszukiwarce wpiszemy nazwę interesującego nas produktu, no i powinna pokazać się o nim cała prawda. Zacznijmy może od telewizora, który mam u siebie w domu. Jest to OLED firmy LG, 55-calowy. Ok, no i widzicie, że telewizor ten od sierpnia miał taką samą cenę praktycznie, a w listopadzie podrożał o 300 zł, zapewne po to, aby na Black Friday z powrotem obniżyć tą cenę o 300 zł. Ale weźmy inny przykład. Weźmy na przykład jakiegoś taniego, popularnego smartfona, jakiegoś może Samsunga. Samsung. Okej, no i jak widzicie, tutaj z kolei mamy jakiś tam w miarę budżetowy model Samsunga. No i on we wrześniu staniał, kosztował już we wrześniu, październiku 700 zł, aż tu nagle w listopadzie ni stąd, ni zowąd plus 220 zł i mamy cenę 920 zł. I wiecie co? Coś mnie tknęło i aż mi się to wydaje śmieszne, bo sprawdziłem na stronie dokładnie tego samego sklepu, do którego dotyczyła ta historia cen, jaka jest cena teraz? No bo nagrywam ten odcinek w samo Black Friday, właśnie dzisiaj jest Black Friday. <laughs> No i zobaczcie, jest 700 zł, czyli cena dokładnie taka sama jak była, zobaczmy, jak była we wrześniu i październiku. 700 zł, ale oczywiście na stronie sklepu jest skreślone 900, które było na chwilę tylko, i jest wielki napis taniej o 200 zł z okazji Black Friday, a ten smartfon już był w takiej cenie od kilku miesięcy. No i jest to w sumie dosyć perfidne zagranie, no bo w tej samej cenie tego smartfona ktoś mógłby wcześniej nie kupić, a teraz kupił tylko dlatego, bo wydaje mu się, że to jest nie wiadomo jaki deal. A teraz weźmy sobie coś, co w ostatnich latach jest coraz popularniejsze, chociaż ja nie do końca rozumiem tego fenomenu, a mianowicie te smart odkurzacze samojeżdżące, iRobot na przykład.
No i tutaj już z kolei w innym sklepie, bo te sklepy to tak naprawdę to jest obojętne, to nie zwracajcie uwagi, jaki to jest konkretnie sklep, bo tak naprawdę większość sklepów robi dokładnie to samo, chociaż pewnie nie wszystkie i wiadomo, że nie ze wszystkimi produktami, ale chcę Wam pokazać po prostu pewną zależność. No i tutaj widzicie jakiś tam model tego odkurzacza, no i wrzesień, październik 1760 zł, no a teraz nagle listopad 200 zł w górę i mamy 1950 zł. No i tutaj też z odpowiednim kodem, jak widzicie, macie super promocję polegającą na tym, że nawet cena nie wróciła do poprzedniego poziomu, tylko finalnie promocyjna cena jest o stówę droższa niż cena w poprzednich miesiącach. Więc klientowi wydaje się, że zaoszczędził 100 zł, a tak naprawdę to został zmanipulowany i zapłaci sklepowi o 100 zł więcej. Zresztą jest nawet firma o nazwie Deloitte, która każdego roku analizuje średnie ceny produktów, które były na tydzień przed Czarnym Piątkiem i w dzień Czarnego Piątku. No i wyobraźcie sobie, że w 2016 roku średnia obniżka cen wyniosła dokładnie 0%, a w 2017 było to około 1%, no ale jest progres, bo w 2018 to już było tam 3,5%, ale i tak widzicie tą zależność, że te ogromne banery z procentami, no to jest wielka ściema, bo rzeczywista obniżka, no jak się prześledzi historię cen, zazwyczaj jest albo znikoma, albo żadna, albo nawet jest na odwrót i na Black Friday po prostu zapłacimy więcej. No ale na szczęście są również na rynku firmy, które rzeczywiście dają prawdziwe promocje, prawdziwe promocyjne, korzystne oferty. No i mam tutaj oczywiście na myśli partnera mojego kanału, czyli sieć Mobile Vikings, no bo normalnie macie u nich 20 GB internetu miesięcznie, a tylko do końca listopada, i to co ważne, wyłącznie z mojego linka dostaniecie bonusowo, dodatkowo na start aż 100 GB internetu. Tak więc moim zdaniem zdecydowanie warto. Sztuczne windowanie ceny przed obniżką to nie jedyny trik, który stosują sprzedawcy, a na Black Friday to już w ogóle, więc za chwilę przedstawię Wam kilka innych sztuczek i manipulacji, na które trzeba uważać. No ale najpierw warto wspomnieć, że w niektórych krajach rzeczywiście promocje na Black Friday są korzystne, są prawdziwe, czasami są wręcz ekstremalnie korzystne. No, mam tutaj na myśli chociażby Stany Zjednoczone. No tylko że z drugiej strony te promocje są nieraz tak ekstremalnie korzystne, że ludzie po prostu świrują, wariują i potrafią o te produkty walczyć, potrafią się o te produkty dosłownie bić. Zobaczcie zresztą, jak się kończą prawdziwe promocje na Black Friday, na przykład w Stanach Zjednoczonych.
Co mega ciekawe, istnieją nawet specjalne strony internetowe zliczające wszystkie incydenty, wszystkie osoby ranne, a nawet zgony poniesione w wyniku Black Friday. Więc teraz wypadałoby się zastanowić, jak podobne promocje wyglądałyby w Polsce, czyli w kraju, w którym obniżka ceny świątecznego karpia o dosłownie kilka złotych jest wystarczającym powodem do zachowywania się jak bydło i do walki. W kraju, w którym producent nawet nie ma jak zrobić rzeczywiście dobrej, korzystnej promocji, bo gdy już zaryzykuje i gdy już ją zrobi, to ze względów bezpieczeństwa musi zamykać sklep tuż po jego otwarciu. Tak było na przykład na promocji firmy Xiaomi w Galerii Mokotów. Swoją drogą, jeśli nie widzieliście odcinka całej prawdy o firmie Xiaomi, to serdecznie zachęcam do nadrobienia zaległości. No, działo się tam dużo ciekawych rzeczy. Wracając jednak do Black Friday, skoro w USA dzieją się takie rzeczy, to w Polsce zapewne nie byłoby lepiej. A biorąc już pod uwagę mentalność niektórych Polaków, to naprawdę aż boję się myśleć. No a teraz pora na kilka popularnych mitów, sztuczek sprzedażowych i manipulacji stosowanych przez sklepy. Pierwszy trik to tak zwane błądzące produkty. Polega on na tym, że widzimy na przykład półkę z przecenionymi produktami, oznaczoną jako spektakularna wyprzedaż. No i przeglądamy tam rzeczy, znajdujemy coś wprost idealnego dla siebie, idziemy do kasy, no a przy kasie się nagle ni stąd, ni zowąd okazuje, że wybrany przez nas produkt jest dużo, dużo droższy i że jego promocja nie dotyczy. No i jeśli zaczniemy się spierać, to zazwyczaj usłyszymy wytłumaczenie, że wszystkiemu winni są klienci, bo po prostu źle poodkładali rzeczy i zrobili bałagan. No i rzeczywiście w niektórych przypadkach może to być efekt bałaganu i chaosu, ale niestety równie często sklepy specjalnie ustawiają produkty przecenione, wymieszane z produktami drogimi, nieprzecenionymi, po to, aby klient przy kasie po prostu się nie połapał, albo nawet po to, że jak już się połapie, żeby po prostu wstyd mu było odłożyć produkt z powodu tego, że nie jest on przeceniony. No i często niestety tak to się kończy, że wychodzimy z drogim produktem, którego niekoniecznie w tej cenie chcieliśmy kupić, a nie wszyscy niestety wiedzą, to jest bardzo ważne, że możemy domagać się, aby sklep sprzedał nam dany produkt po cenie, która była na metce lub na plakietce. I co bardzo ważne, jest to nawet uregulowane prawnie. Kolejnym trikiem są oczywiście spektakularne banery promocyjne, krzyczące do nas ogromnym rozmiarem już prosto z witryny sklepu, krzykliwym czerwonym kolorem, wielką czcionką z napisami minus 50, czasami nawet minus 70%. No jest to oczywiście czysty chwyt marketingowy, bo w rzeczywistości to nie ma nic wspólnego z przeceną 50% na asortyment sklepu. Przecena dotyczy bowiem wybranych modeli, zazwyczaj takich, które po prostu słabo normalnie schodzą, a reszta produktów, które normalnie lepiej schodzą, jest albo w ogóle nieprzeceniona, albo przeceniona na przykład o 10%.
Bo warto zauważyć, że na tym ogromnym banerze rzeczywiście jest bardzo małym druczkiem napisane, że promocja jest, ale nie 50%, tylko do 50% i że wyłącznie na starannie wybrane, wyselekcjonowane niektóre modele. No ale mimo wszystko wielki czerwony znak do sklepu dodatkowych klientów przyciągnie. Banalne, ale działa. Nieco związana z poprzednim trikiem jest praktyka polegająca na tworzeniu bardzo sugestywnych wystaw sklepowych, bo zazwyczaj za szybą wejściową do danego sklepu mamy umieszczone flagowe produkty, takie najbardziej okazałe, zachęcające do wejścia do sklepu. No, na przykład w sklepach z ubraniami, w sklepach modowych mogą to być manekiny przebrane w najnowsze, mega spójne, świetnie spasowane kreacje, takie pochodzące z najnowszych kolekcji. No i na szybie przed tym manekinem mamy bardzo wymowny napis minus 70%. No tylko że oczywiście ta przecena nie ma zupełnie nic wspólnego z tymi produktami przedstawianymi na manekinie, bo te dostępne są oczywiście w pełnych, zazwyczaj bardzo drogich cenach. No a przecena minus 70% dotyczy na przykład skarpetek. No i bardzo podobnie w innych branżach, na przykład w jakimś sklepie z elektroniką za szybą może być wystawiona najnowsza konsola do gier rozchwytywana przez wszystkich i napis minus 50%, no ale jak wejdziemy do sklepu, to się okaże, że ta promocja to dotyczy jakichś tam nikomu niepotrzebnych kabli albo innych niszowych akcesoriów. No ale najważniejsze jest oczywiście to, żeby klienta do sklepu najzwyczajniej w świecie czymś zwabić. Dalej mamy coś nieco ciekawszego, bo jest to praktyka o nazwie okazja na środku sklepu. Chodzi tutaj o to, że wiele sklepów, i to niezależnie od branży, stawia stanowisko z wielką, ogromną promocją na jakieś kilka konkretnych produktów, ale w miejscu zupełnie niepasującym, w miejscu tak naprawdę totalnie z dupy. Na przykład w supermarkecie może to być promocja na proszki do prania pomiędzy alejką ze słodyczami a alejką z napojami. No a wszystko to po to, aby klient nie mógł w łatwy sposób porównać ceny promocyjnego produktu z cenami innych produktów z tej samej kategorii w sklepie. Bo jasne, ta oferta może być w miarę korzystna, ale wcale nie jest powiedziane, że inne produkty nie są jeszcze bardziej korzystne. Kolejny trik to układanie bardzo drogich produktów w towarzystwie jakiegoś jednego znacznie tańszego, ale dokładnie tej samej kategorii. Więc wśród tych mega drogich rzeczy, na przykład każdy za 1000 zł, podobny produkt kosztujący 300 zł będzie się wydawał niesamowitą okazją, wydawał świetnym dealem. No bo okej, te 300 zł to nadal nie są małe pieniądze, ale jednak w zestawieniu z tymi dużo wyższymi cenami, to ta niższa cena już się wydaje zdecydowanie do przyjęcia. No a rzeczywistość niestety jest przykra, bo w rzeczywistości zazwyczaj właśnie ten tańszy produkt Nie jest wart nawet tych pieniędzy. No ale klienci mimo wszystko go biorą, nawet jeśli go nie do końca potrzebują, no bo właśnie tak działa zasada kontrastu i zestawienie tego tańszego produktu z dużo droższymi. O rozmieszczeniu towarów w różnych branżach, w różnych rodzajach sklepów to tak naprawdę można by nagrać cały osobny odcinek, no ale dzisiaj skupmy się na Black Friday. Rzeczy wyprzedażowe podczas Black Friday zazwyczaj są położone jak najdalej się tylko da od kas płatniczych, no bo klient, gdy już weźmie te przecenione rzeczy, będzie musiał wtedy, idąc zapłacić, minąć praktycznie cały sklep, łącznie z tymi najdroższymi flagowymi produktami, a nuż się na coś skusi. Z kolei jeśli klient dojdzie już do tej kasy i jakimś cudem udało mu się nic po drodze nie kupić, to nie, nadal nie będziemy mogli mu pogratulować i nadal nie będziemy mogli powiedzieć: A to dlatego, że tuż przy kasie, a często nawet wzdłuż ludzi oczekujących w kolejce, znajdziemy produkty pierwszej potrzeby, czyli na przykład w elektromarkecie mogą to być baterie, albo w sklepie odzieżowym na przykład skarpetki i tak dalej.
Jesteś zwycięzcą.
No tak więc sklep zwabi Was jakąś mniej lub bardziej korzystną promocją, no ale skończy się tak, że to nie Wy zaoszczędzicie, tylko sklep wciśnie Wam więcej. Bo pamiętajmy, promocje nie są robione po to, aby klient zaoszczędził, tylko po to, żeby sprzedawcy mogli więcej zarobić. A teraz coś dosyć oczywistego i bardzo, bardzo powszechnego. Mam tutaj na myśli fakt, że praktycznie w żadnym sklepie nie znajdziemy na przykład czekolady kosztującej równo 4 zł. W każdym sklepie będzie ona bowiem kosztowała 3 zł i 99 groszy. No i dla sprzedawcy ta różnica jednego grosza jest niczym. Dla niego nie ma żadnej różnicy, ale różnica na poziomie psychiki u klienta jest już drastyczna. Bo większość klientów automatycznie, podświadomie patrzy na cenę przed przecinkiem i 3,99 zaokrągla do 3 zł, a nie do 4 zł. No a przynajmniej tak mówią badania, co mnie osobiście trochę szczerze mówiąc dziwi, no bo ja zawsze automatycznie zaokrąglam w górę. No ale skoro rzeczywiście sklepy nadal to nagminnie stosują, no to coś jednak na rzeczy musi być. No a swoją drogą to jestem bardzo ciekawy, jak to jest u Was, więc napiszcie w komentarzu, czy Wy zaokrąglacie w dół, czy jednak w górę. I w ogóle napiszcie, czy kiedykolwiek w jakimś sklepie ktoś Was perfidnie tak wprost oszukał. Jestem bardzo ciekawy Waszych historii, więc śmiało piszcie w komentarzach. No a jeśli ktoś z Was pracuje w jakimś sklepie z ubraniami albo w jakimś sklepie spożywczym lub w supermarkecie, to niech koniecznie dopisze na mnie maila na ten adres mailowy, bo szykuję osobne odcinki o branży modowej i o branży spożywczej. No i oczywiście jak zwykle zachęcam Was do obejrzenia innych odcinków z serii Cała Prawda, bo po prostu dzięki temu będziecie nieco mniej narażeni na różne sztuczki, na różne oszustwa, które niestety w obecnych czasach czyhają na nas dosłownie wszędzie. Szczególnie polecam Wam całe prawdy o różnych konkretnych firmach, bo było już kilka takich odcinków, ale również o sekretach różnych branż.
No i po prostu wejdźcie, zaglądnijcie na stronę główną mojego kanału i kliknijcie na to, co Was najbardziej zainteresuje. No i jeszcze oczywiście przypominam o promocji partnera mojego kanału, czyli sieci Mobile Vikings. Bonusowe 100 GB internetu można dostać jedynie jeszcze przez kilka dni. Link ze wszystkimi szczegółami znajdziecie w opisie pod moim filmem. Tak więc to by było na tyle. Do zobaczenia wkrótce.